Siemanko, siemanko, w końcu dostaliśmy naprawdę solidną ewolucję. Nazywa się Murem przed bramką i kosztuje 75 tysięcy monet bądź 300 FIFA pointsów. Ewolucja jest przeznaczona dla środkowych obrońców o maksymalnym overallu 91, tempo i fizyczność nie może być większa niż 90, a limit playstyli z plusem na karcie wynosi 3. Już na pierwszym poziomie ewolucji dostajemy styl gry Instynkt oraz rolę z dwoma plusami stopera. Na drugim poziomie oczywiście poza statystykami dostajemy styl gry przechwyty i blok. Na trzecim poziomie dostajemy podania górą oraz instynkt z plusem. I na ostatnim poziomie dostajemy walkę w powietrzu, przechwyty z plusem i obrońcę z dwoma plusami. Oczywiście dostajemy też ulepszenie kosmetyczne, dzięki czemu mamy dokładnie takie same zgranie jak wszystkich innych kart TOTS. Do rozegrania mamy tylko 7 spotkań, także bardzo szybko robi się tą ewolucję i w dodatku mamy 13 dni od dzisiaj na odblokowanie właśnie tej ewolucji. I jak zwykle oczywiście znalazłem moim zdaniem najlepsze karty, jakie pasują do tej ewolucji, tak więc zapraszam do oglądania, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału. Potrzebujesz monet do FC25? Jeśli tak, to wbijaj na u7buy.com. Tylko tutaj kupisz monety szybko, tanio i bezpiecznie. U7buy ma mnóstwo świetnych recenzji od graczy na całym świecie i jest polecana przez największych influencerów, a obsługa klienta działa 24 godziny na dobę. Korzystając z kodu KLIP uzyskasz dodatkowe 8% zniżki. W dodatku na U7buy często pojawiają się konkursy, gdzie można wygrać darmowe monety, a przy większych zamówieniach również zgarniesz więcej monet niż zamawiałeś. Dlatego jeśli potrzebujesz monet, wejdź na u7buy.com i zgarnij dodatkowe 8% zniżki z moim kodem. Link w opisie. A więc pierwsza karta na liście to Leny Yoro. Tutaj jego wersja 91 idealnie pasuje do ewolucji, zwłaszcza że rośnie mu tutaj i tempo, i defensywa, i fizyczność, i troszeczkę też dribbling, no i przede wszystkim dostaje trzeci playstyle z plusem, czyli Szopa, czyli jeden z najważniejszych playstyli właśnie dla obrońcy. Tak więc Yoro dzięki tym playstylem powalczy również o górne piłki, jak i o te dolne i wyrasta tutaj na naprawdę bardzo solidnego obrońcę. Virgil van Dijk również pasuje do tej ewolucji. Dostaje tutaj naprawdę potężny boost, zwłaszcza do tempa. 88 tempa w porównaniu z jego kartą Inform to jest naprawdę bardzo duży boost. Do tego 94 defensywy, 92 fizyczność, bo taki jest właśnie limit w tej ewolucji, także więcej się tutaj nie da wycisnąć, ale premia do driblingu również jest dosyć, dosyć duża. Oczywiście można wrzucić tutaj również jego złotą kartę, wtedy ma statystyki mniej więcej o 2 niżej, czyli na przykład tempo ma już tylko 86, ale jeżeli macie jego informa, naprawdę warto przemyśleć tą ewolucję. Ledley King wersja 91 również tutaj pasuje, zwłaszcza że dostaje naprawdę fajne playstyle do obrony. No wszystkie trzy są bardzo, bardzo przydatne, jeżeli już jesteśmy w środku swojego pola karnego. W dodatku bardzo dobra defensywa i fizyczność, no i gwiazdki 5 na 5, co również czasami może być przydatne przy ustawianiu zawodników właśnie na konkretnych pozycjach. Więc moim zdaniem Ledley King również zasługuje na miejsce na tej liście. Lecimy dalej. Pau Cubarsí z Barcelony również świetnie pasuje do tej ewolucji. Wcześniej miał tylko szopa i podania górą. Tutaj dostanie już również przechwyty z plusem, no i oczywiście boost do tempa, do defensywy i do fizyczności dostaje plus 9, tak więc tutaj jest naprawdę potężny boost, a biorąc pod uwagę, że ma bardzo duży dribbling już na swojej bazowej karcie 90 overalla, no to tutaj ta karta po tym upgrade'zie wygląda naprawdę niesamowicie i nic dziwnego, że ta karta poszybowała po prostu prawie że dwukrotnie, jeśli chodzi o cenę na rynku, ponieważ Pau Cubarsí po tej ewolucji wygląda naprawdę nieziemsko. Eder Militao to kolejny przykład karty, która świetnie pasuje do tej ewolucji z uwagi na to, że właśnie ma ten dribbling bardzo, bardzo wysoki na swojej bazowej karcie. Poza tym statystyki bardzo podobne do reszty kart, playstyle również wszystkie trzy idealne dla środkowego obrońcy. Co prawda akurat tą kartą można, tą wersją 91 można też grać na lewej obronie, aczkolwiek na środku obrony myślę, że z tym tempem, z tą defensywą i z tym dribblingiem spokojnie będzie szalał na środku obrony. Marcos Alonso również świetnie pasuje do tej ewolucji, zwłaszcza że jego kartę możemy zrobić sobie w SBC bardzo, bardzo tanio. Dostaje tutaj trzy naprawdę świetne playstyle, w tym jeden do podań. W dodatku statystyki ma naprawdę przegięte. 93 podań, 88 dribbling, 92 defensywa, 90 tempa i 92 fizyczność, gwiazdki 4 na 5. Oczywiście można grać nim na środku obrony, można grać nim również na lewej obronie, ale z takim dribblingiem jestem bardzo ciekaw, jak on właśnie się zachowuje na środku obrony, ale gdziekolwiek byście nim nie grali, myślę, że warto również przemyśleć tą ewolucję, ponieważ jest po prostu uniwersalny. Lucio to kolejny bohater, który również świetnie pasuje do tej ewolucji, zwłaszcza że tutaj dostaje naprawdę potężny boost do tempa, z 82 tempa na 90 rośnie mu tutaj właśnie po tej ewolucji. Poza tym upgrade driblingu, defensywy i fizyczności, no i trzy playstyle z plusem, wszystkie idealne dla środkowego obrońcy. Także sylwetka Lucio już jest naprawdę bardzo, bardzo dobra w tej grze, a co dopiero po tym booście, jeśli chodzi o statystyki i playstyle, no będzie po prostu ścianą nie do przejścia. Lothar Matthäus w wersji 90 nieśmiertelnych również świetnie pasuje do tej ewolucji. Jest to piłkarz, który oczywiście może grać na kilku pozycjach, w tym też właśnie na środku obrony. Tutaj ten boost może nie jest jakiś duży, jeśli chodzi o statystyki, ale przede wszystkim te playstyle, tak? Czyli tutaj dostajemy shopa i gdziekolwiek byśmy nim nie grali, czy na SPD, czy na SO, czy na SP, no ten shop naprawdę może się tutaj bardzo, bardzo przydać. Także tutaj Mateusz również wygląda bardzo, bardzo dobrze. Jeżeli macie jego wersję 90 Immortals, to jak najbardziej można przemyśleć jego ewolucję. Kolejna karta na liście to Jules Koundé, również z Barcelony. Tutaj oczywiście można grać nim na prawej obronie, jak również na środku obrony. Z uwagi na to, że nie jest najwyższy, no to część osób gra nim właśnie na prawej obronie, ale biorąc pod uwagę, że no nie ma największego driblingu w tej grze, to ja grałbym nim cały czas mimo wszystko na środku obrony. Ma trzy świetne playstyle z plusem, do tego naprawdę świetne tempo, defensywę i fizyczność, tak więc moim zdaniem byłby naprawdę świetnym środkowym obrońcą właśnie po tej ewolucji. I kolejny zawodnik z Barcelony, słuchajcie, to jest oczywiście przypadek, że jest tylu zawodników z Barcelony i przypadkiem jest też fakt, że dzisiaj jest El Clasico, ale Ronald Araujo naprawdę świetnie wygląda po tej ewolucji. Trzy świetne playstyle z plusem, świetne tempo, świetna sylwetka przede wszystkim w grze. On naprawdę zasłania połowę bramki, w dodatku ma blok z plusem, co sprawia, że naprawdę ciężko tą piłkę kopnąć obok niego, żeby on jej w jakiś sposób nie dotknął i nie przerwał właśnie tego strzału. Tak więc naprawdę wygląda bardzo, bardzo solidnie. To jest dosyć rzadka karta na rynku, a oczywiście te jego niższe wersje również tutaj pasują. Także moim zdaniem Araujo, jeżeli macie go w klubie, warto go przemyśleć właśnie do tej ewolucji. Jaap Stam w wersji 89, czyli ten wersja Prime Hero, również świetnie wygląda po tej ewolucji. Oczywiście ta karta była również do zrobienia w SBC. Domyślam się, że część z Was mogła już zrobić nawet jakąś ewolucję właśnie na tej karcie, ale możliwe, że ma cały czas jeszcze te 91 maksymalnie overalla i również będzie można go tutaj wrzucić, ale jeżeli chodzi o jego podstawową wersję 89, no to pasuje kula. 90 tempa, 94 defensywy, 92 fizyczności. Dribbling może nie jest najwyższy, ale w grze on naprawdę świetnie się porusza. W dodatku trzy świetne playstyle, czyli przechwyty, shop i wojownik. Tak więc naprawdę Jaap Stam w tej grze jest naprawdę jednym z najlepszych obrońców w grze. Po tej ewolucji będzie jeszcze, jeszcze, jeszcze lepszy. I to cała lista, jeżeli chodzi o tą ewolucję. Oczywiście tych zawodników jest jeszcze więcej, ale nie chciałem, żeby ten film trwał tutaj pół godziny, ale dajcie znać w komentarzu, jeżeli wybraliście kogokolwiek innego właśnie do tej Evo, chyba że daliście kogoś właśnie z mojej listy, to też dajcie znać w komentarzu. A na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.